Eliminacje przedolimpijskie w piłce nożnej. Rewanżowe spotkanie Polska-Finlandia na stadionie w Chorzowie. Początek należy do Finów. W siódmej minucie bramka ze strzału Esterlunda. Polacy w białych koszulkach biorą się teraz do roboty. Zależy nam nie tylko na zwycięstwie, ale i na dużej ilości bramek. Przydadzą się w dalszych rozgrywkach przedolimpijskich. Finowie bez powodzenia walczą o piłkę. Korner, ale fiński bramkarz czuwa. I znów czysta kombinacja naszego ataku. Sykta, Szarzyński, fiński obrońca i celny strzał Pola. Bramkarz Westerholm nie ma chwili odpoczynku. Jeszcze jedna charakterystyczna zagrywka polskich napastników. Strzał, dwa trupy, ale bramki nie ma. Brrr, ale zimno. Nic dziwnego, że chłopcy tak biegają, chcą się rozgrzać. A przy okazji tej rozgrzewki szósta już z kolei bramka. sześć dwa dla Polski. Ten wynik dodał nam otuchy w przedolimpijskim roku.